Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje dzisiejsze czytanie. Dzisiaj zrobimy czytanie o naszych panach, czyli sprawdzimy, co tam słychać u naszych panów. Ja mam wrażenie, że pomimo tego, że być może oni obecnie fizycznie są sami, to oni nie czują się samotni, nie odczuwają samotności, być może też nie doskwiera im samotność, ponieważ w sensie takim stricte duchowym oni wyczuwają waszą obecność tutaj, że wy jesteście przy nich, pomimo że gdzieś tam fizycznie czy w sposób materialny was nie ma w jego życiu. Generalnie to są mężczyźni, którzy lubią być samotnikami. Dobrze się czują w swoim towarzystwie, ale ja myślę, że to wcale nie oznacza, że chcą być sami. Być może oni gdzieś tam też w głębi duszy też potrzebują jakiegoś towarzystwa. No właśnie, ale to nie są ludzie tacy towarzyscy, którzy lubią przebywać w towarzystwie, którzy lubią, no to nie oznacza, że nie mają tego towarzystwa, że nie mają przyjaciół, że nie mają znajomych, ale to są osoby, które generalnie lubią przebywać same ze sobą, tutaj w swoim towarzystwie, lubią spędzać czas w samotności. Ja mam wrażenie, że wy jesteście dla nich takim światłem, takim drogowskazem, który wskazuje im drogę, czy też oświetla im drogę, którą podążają. No właśnie. Są to mężczyźni, których cechuje duża inteligencja, ale też mądrość. Mądrość też taka życiowa, być może są to mężczyźni z jakimś dużym doświadczeniem tutaj życiowym. Właśnie, czyli są to mężczyźni doświadczeni. Ale są też mężczyźni, którzy być może są świadomi, tutaj zdają sobie sprawę z tego, że oprócz tego świata materialnego, rzeczywistego, w którym żyje, istnieje ten świat duchowy. Tutaj oni też czują, że pomimo tego całego bólu, który oni odczuwają, oni w tym całym bólu i swoim cierpieniu nie są sami. No właśnie, i wy też dajecie im taką wiarę i nadzieję. No właśnie, jesteście tym światełkiem wiary i nadziei, że pomimo tego całego bólu, którego on doświadcza, tego cierpienia, no właśnie, jest szansa, że będzie lepiej, jest szansa na jakąś zmianę, na jakąś poprawę, tutaj na lepsze, że jest szansa też na szczęście, że no właśnie, że jest szansa, że oni mogą być jeszcze szczęśliwi. Tutaj mam wrażenie, że oni też bardzo intensywnie odczuwają swoje emocje, swoje uczucia, również ten ból i to cierpienie, ale też jeżeli wy Jeżeli wy cierpicie, to oni też równie silnie i równie mocnie odczuwają tutaj wasz ból, tutaj wasze cierpienie. No właśnie, wy też rozpraszacie ten ból, to cierpienie i tutaj sprawiacie, że w miejsce tego bólu, tego cierpienia tutaj wchodzi szczęście, czy też ten ból i to cierpienie zastępowane są radością, tutaj szczęściem. On też czuje, że w jego wnętrzu, tutaj w jego duszy, ale też w jego życiu wewnętrznym, tutaj duchowym zachodzi jakaś przemiana, tutaj też przemiana duchowa. On też czuje, że on przechodzi jakoś albo przeszedł jakąś transformację, jakąś przemianę, że tutaj narodził się na nowo, że on sam, ale też jego życie zewnętrzne, jak i zarówno wewnętrzne tutaj kreują się na nowo. Kreują się tutaj, powstają na nowo. On zdaje sobie też zmianę, że on po tej przemianie, po tym odrodzeniu tutaj staje się innym, tutaj stanie się innym, zupełnie nowym człowiekiem. Ja mam wrażenie, że on odszedł od czegoś, czego znaczy odszedł od czegoś, czego wcześniej nie dostrzegał, a miał to przed oczami i teraz do tego wraca. Tutaj zaczyna to dostrzegać. On zaczyna dostrzegać być może coś, co do tej pory było dla niego niewidoczne, co było dla niego ukryte. Ja mam wrażenie, że w jego życiu tutaj działają jakieś siły, niewidzialne siły, które odmieniają nie tylko jego samego, jego wnętrze, jego duszę, ale również to życie wewnętrzne. One sprawiają, że on się stanie kimś dużo lepszym, kimś wartościowszym. Ja mam wrażenie, że on tutaj też zaczął dostrzegać, że największą wartością w jego życiu, również tym zewnętrznym, ale tutaj duchowym, tutaj jesteście wy. Całkiem możliwe, że to wy w jakiś sposób tutaj wpływacie na to, że jego życie, tutaj nie tylko życie zewnętrzne, materialne, ale również te życie duchowe ulega zmianom czy też przemianom. Pewne rzeczy, które do tej pory pozostawały w ukryciu, tutaj zaczynają się odkrywać, zaczynają się ujawniać. Jeżeli tutaj czekaliście na ujawnienie czegoś albo przez niego czekaliście, aż on tu coś wam ujawni, coś przed wami odkryje. No, mam wrażenie, że wy się tego doczekacie, bo to nastąpi. No właśnie, myślę, że on też nie doceniał i nie dostrzegał siły tutaj waszej mocy, siły tutaj waszych uczuć, waszej miłości, ale też siły jego uczuć do was, które on ma w sobie i które chce wam ofiarować. On tak naprawdę nie doceniał tutaj siły tych uczuć i mam wrażenie, że on dopiero teraz zaczął je doceniać, ale też je dostrzegać, bo być może on ich nie doceniał, bo wcześniej ich nie dostrzegał. I żeby tutaj albo nie był ich świadom. No właśnie, żeby je dostrzec, żeby je sobie uświadomić, on musiał tu przejść przez jakieś trudności i żeby tutaj przejść przez te trudności, tutaj pokonać te trudności, on musiał włożyć w to wiele, wiele pracy, wiele trudu, ale też wiele, wiele wysiłków. No właśnie, on miał daleką i trudną drogę do pokonania, żeby tutaj i trudno drogę, żeby zrozumieć, dostrzec siłę i wartość swoich uczuć, ale też waszych uczuć do niego, albo ogólnie waszych wzajemnych uczuć, albo uczucia, którym się darzycie. Tutaj dojdzie do jakiejś komunikacji, do jakiejś rozmowy właśnie o uczuciach, być może podczas której on tutaj wyzna Wam swoje uczucia, swoją miłość, ale być może podczas której on też ofiaruje Wam swoje uczucia. Tutaj dojdzie do jakiegoś spotkania z przeszłości. Być może Wy się już gdzieś tam spotkaliście w przeszłości i teraz Wy wracacie do tego spotkania albo do jakiejś rozmowy, która była przeprowadzona między Wami już w przeszłości, ale też wracacie do jakiejś współpracy, ale też być może do podjęcia jakiejś wspólnej decyzji, która będzie jednocześnie początkiem czegoś nowego albo odrodzeniem się czegoś nowego. Ja mam wrażenie, że wyruszyliście w podróż albo wyruszycie w podróż, albo już wyruszycie w podróż, podczas której wasze drogi się skrzyżują. Ja mam wrażenie, że wy tutaj zaczniecie myśleć podobnie.
Właśnie wasze życie tutaj stanie się w pełni szczęśliwe. Możliwe, że wy razem wspólnie tutaj stworzycie w pełni szczęśliwe życie. Kochani, to na dzisiaj koniec. Oczywiście, jak zawsze zapraszam Was na moje kolejne czytania, również na czytania prywatne. W sprawie czytań prywatnych tutaj proszę kontaktować się ze mną. Właśnie, proszę się kontaktować ze mną mailowo. Maila do czytań prywatnych znajdziecie w opisie pod każdym moim czytaniem, również pod tym dzisiejszym czytaniem. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje.